Ale bagno. Może skoczę sobie z bungee, bez bungee. Przytulanie łamie karki, fatality, podpięty do. Ale bagno.
If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone.
Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.
Yeah, I don't wanna fall asleep. I don't.
I put it da da down, da da down. Now we do it all the talk. I ain't playing anymore. You heard me when I said before. You better put it da da down, da da down. Make me say, you the one I like, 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 like. Come put your body on, might, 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 might. Keep it up. Put it da da down, da da.
This is a heist, and there's no one in here living gonna make it out alive. Load it up when the sun comes down. Getaway car for two young lovers. Me and the girl straight out of town. Over the hill.
What you know about rolling down in a deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah. I feel like an astronaut.
Ha, how you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da da da.
Baby, you the reason. Baby, you feel that. For you, my heart's bleeding. Baby,
Maciek, Co robisz?
Co? Coś, czego ty nie potrafisz.
Czyli co?
Dobrze gotować.
Oż ty!
Who's that? Tapping at the window. Who's that? Knocking at the door. Who?
Wacky slash.
Słuchaj, dziś może uda się dziś, więc spróbujmy jeszcze, spróbuj jeszcze, spróbuj jeszcze raz. Słuchaj, dziś może uda się dziś, więc
Mówię, pograjmy w Fortnite później. Lobby znów co sezon zmienia się w sekundę. Musisz wiedzieć, że w tej grze jest coraz trudniej. Chcemy powrót tamtych czasów, chcemy znów mieć, yeah. Nigdy nie wiesz, kiedy przegrasz, kiedy lecisz nowy magic. Znowu team chce wracać.
Oh, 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 I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed.
Spokojnie, Hans, to prosty zabieg. Dasz sobie radę.
Panie doktorze, ale ja nie jestem Hans.
Wiem, wiem, ja jestem Hans. Spokojnie.
I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed. Oh.
Jeden koktajl z limonką dla pana. Należy się 12,50.
O, dzięki wielkie. Masz dychę i reszty nie trzeba.
Ay, ay, ay. I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I'm like, bro. Ay, that bitch don't wanna be.
O, demonie z atramentu!
O, demonie z atramentu!
Składamy ci ofiarę!
Składamy ci ofiarę!
Oczyść go, czcigodny panie!
Opuść go, niegodny chamie!
Zaprawdę miej na to chęć, zjawo!
Za 100 metrów skręć w prawo.
Borys, zamknij się!
Borys, zamknij się.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
Charlie. My girl, come flip it like a flippergram, flip it like a flippergram. Make your bumper flip like a flippergram, flip it like a flippergram, flip it like a flippergram. You the left, girl, wind up on my body, girl.
When I popped off, then your girl gave me just a
little bit of la chop.
I love everything. Fire spreading all around my room.
My friends are toxic, all ambition.
You start playing Fortnite.
A place where I can go to take this off my shoulders. Someone take me home.
You start.
I just need time.
I'm yellow. I'm red.
I'm a cat.
I'm a bird.
I'm a noob, a noob, a noob. I camp in bushes and I never sprint too. It's true, I'm new, I'm new. Nie mogę spóźnić się. Nie mogę.
Cały dzień wciąż rozwalam jeden skład, aha. To jest to, team korektu wygrywa. Cały dzień wciąż rozwalam jeden skład, aha. To jest to.
Kiedyś zwykły bambik, dzisiaj skin ze sklepu. Gramy w Fortnite'a, nikt się tu nie nudzi. Chciałbym zrobić wina, po co rozkmina? Weź ubierz skina i dawaj. Kiedyś zwykły bambik, dzisiaj skin ze sklepu. Gramy w Fortnite'a.
Witajcie w nowym sezonie. To nowa mapa, nowy karnet, no i nowe bronie. Poznajmy wszystko razem, zdobądźmy złotą koronę. Spiderman czeka z mocą mi tik taki, że gram ciągle. Hej, hej, hej! Witajcie w nowym sezonie. To nowa mapa, nowy karnet, no i nowe bronie. Poznajmy
Ja znów lecę na Big Bena, gdzie jest stary Tilted, nowy rozdział, już go nie ma. Nostalgia mnie dopada, chcę powrotu tego ścierwa. Strzelam sobie z dachu, no i typa już tu nie ma.
'Cause I need to get that Fortnite Battle Pass. I like Fortnite, did I mention Fortnite? I like Fortnite. It's nighttime, I mean it's 5 o'clock, that's basically nighttime. Now I remember Cartoon Network, Adventure Time.
I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm a cat.
I'm a bird.
I'm a noob, a noob, a noob. I camp in bushes and I never sprint too. It's true, I'm new, I'm new.
I'm white.
Time to roll the dice. You know I'm the type to risk my life, not afraid to die.
'Cause I need to get that Fortnite Battle Pass. I like Fortnite, did I mention Fortnite? I like Fortnite. It's nighttime, I mean it's 5 o'clock, that's basically nighttime. Now I remember Cartoon Network, Adventure Time.
قلبك ما حدا يما شو عجبني ردك، أنا دايما حضني جنبك، لو كانوا كلهم ضدك حضل أحبك، حضل أحبك قلبك.
Naprawdę, panie władzo, po co ta rozmowa? To wszystko moje pole, to nie moja krowa. Ta krowa, jak to krowa, w okna nam zagląda. Choć mnie to trochę kręci, kiedy ktoś podgląda.
Tańczę cały czas, lecę jak samolot, o baila kapitan. Tańczę cały
Maciek!
Co?
Byłeś już po ten syrop na kaszel u lekarza?
No byłem.
No i co, kaszlesz?
Boję się kasznąć.
Maciek?
No.
Czemu nie odrobiłeś zadania domowego?
Bo nie mieszkam w domu, tylko w bloku.
Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, zangalewa. This time for Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, zangalewa. This time for Africa.
Widzisz tego knypka?
Widzę.
Osoba po prawej stronie. To mój młodszy brat. Musisz go chronić za wszelką cenę. Halo? Halo? Słyszysz mnie? Odbiór. Widzisz tego Maciek!
Cio?
Odchodzę od ciebie, mam cię dość.
Końcu.
No i co się cieszysz? Nigdy nie znajdziesz takiej dziewczyny jak ja.
No i właśnie o to chodzi.
Ja cię... Maciek?
Co?
Dasz mi swoje zdjęcie?
A po co?
No bo potrzebuję.
No ale do czego?
No bo pani w szkole kazała mi przynieść zdjęcie.
Czego zdjęcie?
No katastrofy ekologicznej. Maciek, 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 Maciek!
Co?
Wyobraź sobie, że dzisiaj 3 razy przejechałam na czerwonym świetle i ani razu nie dostałam mandatu.
I co z tego?
No jak to co? Za zaoszczędzone pieniądze kupiłam se torebkę. Maciek, Maciek.
Dzień dobry, dzień dobry, 10 litrów benzyny, szybko!
Dzień dobry. Młody, co się stało? Po co ci ta benzyna? Palić się z tym?
Tak pali się moja szkoła, ale trochę przygasa. <laughs> Pierwsza moja inwestycja trafiona. Dzień dobry.
I can keep a secret, kid. Got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite. Don't tell your mother.